Nazywam się Dominika Ciska, nie mam pseudonimu, występuję po prostu pod moim nazwiskiem. Nie skończyłam żadnej szkoły, jeszcze. Za miesiąc będę bronić magisterkę na Wydziale Malarstwa na warszawskiej ASP. Zajmuję się oczywiście malarstwem, rysunkiem, też dobrze czuję się w grafice. Uwielbiam też pracować we wszystkim, co ma związek z materiałem, nićmi, tkaniną. I uwielbiam komiksy i też tworzę komiksy. Trudno jest mi trochę opowiadać o obrazach, dlatego że raczej nie siadam do obrazów ze skończonym pomysłem, z jakimś przemyśleniem, które chcę przekazać, tylko właśnie z jakąś otwartą myślą. To jest mój sposób trochę myślenia na głos. Więc czasami kończę obraz i nadal nie mam wniosków. W tym momencie na wystawie w Ikikacie są moje 4 obrazy. Dwa z nich są z serii 4 obrazów o nazwie Focus. I są to obrazy, które się skupiają na próbie rozważenia, dlaczego mam potrzebę bardzo mocnego, bardzo męczącego, bardzo absorbującego treningu fizycznego. I we wszystkich tych obrazach występuje jakiś rodzaj czarnej linii czy granicy. I to był mój sposób na zastanowienie się, co skupiając się na niektórych rzeczach próbuję od siebie odsunąć, wyrzucić za tą granicę. Drugi mój obraz nosi tytuł 12 cali. Tytuł jest odniesieniem do rozmiaru płyty winylowej. I też ta płyta winylowa jest zasugerowana czy fragmentem czerni, czy w ogóle sposobem malowania, liniami, które się rozchodzą od środka. I był to mój sposób na przemyślenie jakiejś potrzeby głębszego zrozumienia, dotknięcia drugiego człowieka. Tak samo jak płytę winylową trzeba dotknąć igłą, żeby wydał się dźwięk i zrozumieć, co tam tak naprawdę jest. Mój trzeci największy obraz nosi tytuł Invictus. Jest to tytuł wiersza, na który trafiłem, jak byłam w dość specyficznej sytuacji. I obraz tak naprawdę jest moją próbą rozważenia takiej bardzo brzydkiej emocji, jaką jest zwątpienie. Jego malowanie zbiegło się z moim kryzysem wiary. I starałam się go jakby malować na dwóch płaszczyznach. Jednej tego, co przypomina, i zależało mi, żeby przypominał płomienie, czy nawet niebieskie płomienie, które są już taką ikonografią bardzo biblijną. Ale też, żeby po podejściu i przyjrzeniu się liniom dało się dostrzec, że nie są to płomienie, tylko trawa, czy po prostu roślinność. No i że jedną realną rzeczą jest człowiek. Jest po prostu moja próba przepracowania tego właśnie bardzo brzydkiego stanu, jakim jest zwątpienie.
Impuls, rozedrganie, falowanie. Bardzo nie lubię tego terminu i wolę twórca. Nie ma takiego ciężaru. Przekaz, emocja, historia, opowieść, cykl. Informacja szybka, prosta, konkretna, nie wymagająca interpretacji. Idea, abstrakcja, strach. Brak, poszukiwanie, koncentracja. To mi się kojarzy z takim bardzo dziecinnym podejściem, bo dzieci zwykle mówią, że bo ja coś lubię i to nie wymaga żadnego dodatkowego wyjaśnienia żadnej treści. Bardzo ładne słowo. <laughs> Decyzja, konkret, moment, wymagana akcja. Każdy mój przegląd mój profesor kończy mówiąc, będzie dobrze, odwagi.